Prezentacja Volvo C30, tutaj wersja Momentum sprowadzona z Niemiec, drugi właściciel od nowości, auto od nowości w jednej rodzinie. C30 tutaj 2007 rok i bardzo nietypowy silnik jak na C30, nieśmiertelne 2.4, wolnossące, tutaj w wersji 170 koni, skrzynia manualna, także naprawdę nietypowy samochód w naszej ofercie. Tak naprawdę pierwszy raz w naszej ofercie z tym silnikiem 2.4 mieliśmy te piątki, mieliśmy dwulitrówki, mieliśmy 1.8, 2.4 nigdy nie udało się kupić, aż do dzisiaj. Bardzo fajna propozycja, bo to jest naprawdę jedna z lepszych, jak nie najlepszych jednostek wolnossących od Volvo. 5 cylindrów, bardzo fajnie brzmi, no i w tej budzie bardzo fajnie jeździ ten samochód, naprawdę 170 koni. Pomimo że jest to wolnosący silnik, tutaj daje radę. Auto sprowadzone z Niemiec, tak jak już mówiłem, drugi właściciel od nowości. Auto w 100% bezwypadkowe, lakierowany jeden element, lewy przedni błotnik. Na nim widać jakieś takie zaprawki. Generalnie lakierniczo, pomimo że jest to czarny kolor, czyli mój ulubiony, na którym zawsze wszystko widać. Ten egzemplarz naprawdę w fajnym stanie. Nie ma jakichś dużo zarysowań, zadrapań, tego typu rzeczy. Tutaj jedyna modyfikacja przeprowadzona przez Niemca to jest przedni grill. Zmieniony, tak jak widzicie, na taki czarny, bez znaczka. Mi osobiście się to nie podoba. Nasza modyfikacja jest pod rejestracją. Nie mówię o naszej ramce, tylko o zaślepionym wlocie powietrza. Dodaliśmy kratkę. Nie wiem, często tej kratki brakuje w C30. Się zacząłem zastanawiać, czy fabrycznie tej kratki nie było. No ale dziwnie, żeby chłodnica nie była osłoniona bez kratki. Dołożyliśmy plaster miodu, fajnie to wygląda i też w pełni funkcję zabezpieczającą. Samochód fajnie dosyć wyposażony, bo mamy, tak jak widzicie, szyberdach i skórę, ale o wyposażeniu może później jeszcze pokażę, mówię, raz auto z zewnątrz. No, prezentuje się naprawdę fajnie, mamy 17-calowe felgi, oryginalne Volvo. Przód 15 rok opony, tył 16 rok. Bieżnikowo bardzo ładne opony, także tutaj spokojnie jeszcze można na tych oponach pojeździć. No tak się prezentuje, mówię, C30. Przechodzimy do wnętrza. Pokażę przepastny bagażnik. Fajne rozwiązanie szwedzkie. Otwierana tak naprawdę sama szyba. Klapa jest tak naprawdę szybą. Macie drugi komplet kół, 16 cali aluminiowe felgi. Opony bieżnikowo ładne, rocznikowo nie wiem, nie sprawdzałem. Tutaj mamy drugi komplet dywaników oryginalnych Volvo. Tak dostaliśmy, tak dajemy. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy do auta tak zwaną roletę, taką siatkę. Jak jest złożone fotele, to można sobie to rozłożyć. I tak auto ma przyciemnione szyby, także ja bym w ogóle tego tak naprawdę nie używał.
Dobra, przechodzimy do środka. Czarny samochód i czarny środek. Tutaj mamy pełne skóry. Skóry w C30, V50, S40 niestety nie grzeszą jakością, jakąś powalającą. Tak jak widzicie, tutaj jest delikatnie wytarty boczek, ale to jest naprawdę delikatnie. Tutaj widzicie szyberdaszek. Bardzo fajna sprawa w tak małym aucie. Mocno doświetla nam wnętrze samochodu. Co tutaj mamy? Mamy tempomat, mamy sterowanie radia z kierownicy, mamy nagłośnienie High Performers. Nie mamy ksenonów i tak naprawdę tyle. Jak widzicie, auto ma... A, nie powiedziałem, jaki ma przebieg. Auto ma przebieg 206 tysięcy, czyli dosyć, dosyć niedużo jak na 13 lat. Kierownicę obszywaliśmy my, jest obszyta w skórze. Skóra tej lepszej jakości. Dlaczego była obszyta? Bo tutaj na samej górze była delikatnie wytarta. Ja podjąłem taką decyzję, że obszywamy. Mieliśmy, że tak powiem, na to przeznaczone fundusze, bo dużo do tego samochodu tak naprawdę nie dołożyliśmy, także mogliśmy sobie pozwolić na taką rzecz. I tutaj oczywiście mamy zdjęcia z zakupu, pokażę, to nie było jakieś mocne wytarcie, bo zaraz się posypią komentarze, że pewnie była łysa jak kolano. Albo ktoś też napisze, że jest źle dobrana skóra. No to jest nowa skóra i ona zawsze będzie matowa w porównaniu do plastiku, który jest nabłyszczony. Także tutaj proszę nie komentować. Naprawdę jest bardzo ładnie to obszyte, bardzo fajnie to zrobione. U specjalisty mamy, że tak powiem, człowieka, który tym się zajmuje. Dobra, koniec ględzenia. Pokażę Wam jeszcze pod maską, bo C30 z tym silnikiem to naprawdę rzadkość. Tutaj mamy słynne 2.4, wolno ssące. Tutaj w wersji 170 koni występowały 140 i 170. Rozrząd mamy wymieniany w 16 roku przy 148, czyli rozrząd był wymieniony tak naprawdę z interwału rocznikowego, bo wymieniamy raz na 10 lat lub raz na 180 tysięcy. Także tutaj z rozrządem jeszcze mamy spokój. Jeszcze powiem, bo robiliśmy przy aucie, ale to powiem przy dokumentacji, bo robiliśmy przy aucie uszczelniacz na rozrządzie, bo był jakiś wyciek z rozrządu oleju. Po wymianie uszczelniacza, no wiadomo, pasek, jeżeli tam dostał się olej, był zaolejony, także pasek my wymieniliśmy też, także pasek jest w ogóle nowy teraz, tak, założony. No kompletnego rozrządu nie robiliśmy, no bo nie było sensu, bo rozrząd, tak jak mówię, był wymieniany w 16 roku, ale jest nowy pasek założony ze względu na to, że po prostu był wymieniany uszczelniacz. Tak się prezentuje najmniejsza wołowina z zewnątrz. Bardzo ciekawy samochód, mówię, nietypowy. Ktoś szuka hatchbacka takiego z mocnym, pancernym silnikiem, to naprawdę próżno szukać konkurencji dla tego auta. Co my przy aucie zrobiliśmy oprócz tego uszczelniacza na rozrządzie? Wymieniliśmy, na pewno były wymieniane klocki hamulcowe z przodu.
Ale to wszystko jest na fakturze, także no nie pamiętam, nie jestem w stanie spamiętać do wszystkich samochodów, co robiliśmy. Każde auto oddajemy, sprawdzamy, także tutaj też ten samochód był. Ma oczywiście wgrane polskie menu i przy okazji został sprawdzony pod względem technicznym. Zawsze sprawdzamy wycieki, zawsze sprawdzamy hamulce, zawieszenie. U nas, że tak powiem, w żadnym aucie nie ma luzów, puków, stuków. W zawieszeniu, mówię, jak są wycieki, to je po prostu usuwamy. I tutaj był wyciek z rozrządu, zostało to usunięte, na szczęście uszczelniacz, także nie pochłonęło to dużo pieniędzy. Przy okazji wymieniliśmy pasek, no bo pasek, jeżeli był zaolejony, no to pasowało wymienić. Cena tego egzemplarza będzie w granicach 24-25 tysięcy na gotowo po opłatach. No próżno szukać tutaj konkurencji dla tego auta, bo nie ma tak naprawdę z tym silnikiem w Polsce chyba wystawionej żadnej wołowiny z 2.4 170 koni. Oczywiście auto po wszystkich opłatach gotowe do rejestracji, sprzedawane na fakturę VAT marże. Także tutaj nie macie opłaty skarbowej. Dobra, zobaczymy sobie dokumentację i lecimy na stację zobaczyć Volvo od spodu.
Dokumentacja do C30 wygląda następująco. Mamy oczywiście dwa kluczyki, książkę serwisową. Jak na Niemcy, prowadzona dosyć wzorowo. Tam zazwyczaj jest long life stosowany. Jak widzicie, co rok samochód był na serwisie. W 16, 17, w 18 tutaj nie ma. Przy ostatni serwis był 108, przy 180 tysiącach olejowy. Tutaj jest co było robione przy tym serwisie oprócz oleju. Były wymieniane sprężyny z przodu bodajże na 1100 euro fakturka. No i nasza faktura, co my żeśmy przy aucie robili. Jakaś żaróweczka, uszczelniacz wałka, pasek rozrządu, klocki, uszczelnienie silnika i wymiana opon z tyłu. Opony były wymieniane. Zderzak, no to demontaż, montaż, bo żeśmy montowali tą kratkę. Także tak to wygląda. Od nas dołożone 1070 zł. I jeszcze będziemy robić serwis klimatyzacji w samochodzie, także jeszcze dojdzie 300-400 zł. Także tak wygląda dokumentacja do C30. Lecimy na stację zobaczyć Volvo od spodu.
Zobaczymy sobie C30 od spodu z Niemiec. Powinno być mniej korozji jak ze Szwecji. Macie wydech, jakaś tam już jest niewielka, wydech oryginalny. Tak się prezentuje C30 od spodu. Osłonę mamy pod silnikiem, także niewiele będę mógł pokazać. Tutaj jakaś woda. To nie jest wyciek, proszę nie mylić. Auto sprawdzone pod względem wycieków. Był wyciek, ale wyciek znikł. Wyciek był, tak jak już mówiłem, z rozrządu, dokładnie z uszczelniacza na rozrządzie. Tu przy wymianie rozrządu Niemcy zapomnieli o wymianie uszczelniaczy.
Tak się prezentuje C30 od spodu. Bardzo fajna propozycja. Jak ktoś szuka ciekawego auta, nietypowego, to naprawdę jest to godna propozycja. Próżno szukać tak naprawdę konkurencji na rynku tych samochodów. Szczególnie z tym silnikiem pięciocylindrowym. Zapraszam do obserwacji nas na Facebooku i do subskrypcji naszego kanału na YouTubie, gdzie zawsze wrzucamy nasze samochody. Pozdrawiam.